Materace dla par. Materace dla par. Gdy zaczynamy mieszkać z partnerem pod jednym dachem, jednym z bardzo ważnych elementów wspólnego życia jest sypialnia, a w niej łóżko z materacem. Co się dzieje, gdy jedna osoba lubi spać na twardym, a druga na miękkim? A co jeśli jedna waży 50, a druga 90 kg? Dylematy par dotyczące wyboru odpowiedniego materaca łatwo można rozwiązać. Po pierwsze, zdrowie. Podejmując decyzję o wyborze materaca dla dwojga, trzeba wziąć pod uwagę kilka czynników. Po pierwsze, ewentualne problemy z kręgosłupem jednej z osób. Należy kupić taki, który pomoże jej te bóle usunąć i brać pod uwagę przede wszystkim jej potrzeby, szczególnie jeśli druga połówka tego typu problemów w ogóle nie ma. Aby wspólne życie upływało pod szyldem zgody i radości, niech nie przeszkodzi w tym fakt, że jedna osoba ma problemy ze snem tylko dlatego, że materac został źle dobrany. Miękki czy twardy? Drugą kwestią jest wybór twardego lub miękkiego materaca. Jeśli jedna połówka lubi twarde podłoże, a druga miękkie, dobrym rozwiązaniem jest zakup dwóch mniejszych materacy i w ten sposób obie osoby mają zapewniony wygodny i zdrowy sen. Jednak dokonując takiego wyboru, po pierwsze trzeba wybrać materac o tej samej wysokości, a po drugie trzeba kupić dwa osobne stelaże. Rozmiar. Oczywiście ważny jest też rozmiar materaca, czy ma mieć 140, 160 czy 180 cm szerokości lub aby dwa osobne materace w sumie miały daną szerokość. Zależy to od tego, ile każdy z nas potrzebuje przestrzeni w czasie snu, czy śpi na wznak czy na boku, czy wierci się w czasie snu, czy raczej śpi spokojnie. Biorąc te wszystkie czynniki pod uwagę, pamiętajmy jeszcze o tym, że standardowo materac powinien być 20 cm dłuższy niż nasz wzrost, a idealna szerokość dla jednej osoby to mniej więcej 90 cm. Różnice w wadze. Bywa, że różnice wagi między małżonkami czy partnerami sięgają czasem nawet kilkudziesięciu kilogramów. Wydaje się, że w takiej sytuacji niemożliwe jest zapewnienie odpowiedniego komfortu dla dwojga. Okazuje się, że nie jest to aż takie trudne. Są w ofercie materace, które dopasowują się do różnego nacisku. Taki interaktywny materac to na przykład materac kieszeniowy z dwoma rodzajami sprężyn, wyższymi i niższymi. Na niższych, bardziej wytrzymałych opiera się ciało osoby cięższej, a na wyższych lżejszej. Dobrym rozwiązaniem będzie też materac piankowy lub lateksowy, najlepiej taki z wysoką elastycznością punktową. Oznacza to, że materac zapadnie się tylko w miejscu bezpośredniego ucisku. Poza tym te materace mają bardzo istotną w wspólnym spaniu zaletę, gdy rusza się jedna osoba, druga tego nie czuje, ponieważ tłumią ruchy. Poza tym są trwałe na uszkodzenia, na które są narażone zwykłe materace w przypadku bardzo dużych dysproporcji wagowych osób na nich śpiących. Akcesoria. Jeśli chodzi o pokrowce, materiały wykorzystane do uszycia materaca, stelaże, podgłówki itp. To już jest indywidualna kwestia. Tutaj wybór nie ma aż takiego wpływu na komfort spania, jak w przypadku samego materaca.
Internet. Ponieważ wybranie materaca lub dwóch materaców dla dwojga może okazać się długotrwałym i żmudnym procesem, w dodatku dość kosztownym, warto zrobić zakupy przez internet. Istnieje po temu kilka powodów. Po pierwsze, dyskutowanie w sklepie, koło sprzedawcy, na temat tego, co nam się podoba, a co nie. Zazwyczaj takie rozmowy są podejmowane już nie w domu, ale właśnie w czasie zakupów, może być krępujące i zająć dużo czasu. Można owszem w sklepie wypróbować ten czy inny materac, sprawdzić, który nam odpowiada, w którym dobrze się czujemy, jednak często decyzję podejmujemy znacznie później, co wiąże się z koniecznością ponownego odwiedzenia sklepu. Tymczasem po zrobieniu lokalnej wizji, choćby osobno, spokojnie wypróbowując materac pod siebie, można usiąść w domu, porozmawiać, podyskutować, a następnie kupić produkt w internecie. Po drugie, jeśli chcemy zaoszczędzić, nie róbmy tego typu zakupów w zwykłym sklepie. Materace są dość drogie, w sklepie płacimy dodatkowo za obsługę, za przestrzeń w sklepie itd. W sklepie internetowym tego typu opłaty dodatkowe nie istnieją i można kupić materac nawet 50% taniej, jeśli dobrze poszukać. Płacimy za transport owszem, ale i tak wynosi nas to zdecydowanie mniej i w dodatku towar dowożony jest do domu, często z możliwością wniesienia go do pokoju.